Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj jestem po raz kolejny w Robloxie. Zagramy sobie dzisiaj w taką grę Goal Kick Simulator. I chodzi to chyba o telefon. O. Nie, nie chcę tego. O, gol chyba. Nie. O, sto procent. Gol. I muszę, chyba mogę pójść dalej. Gol, no tak, to mogę pójść dalej. Mogę pójść tutaj, już na przykład. Zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego następnego odcinka. I oczywiście zapraszam Was na moje pozostałe kanały, czyli oczywiście um, kulik, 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 mm, sztos, kogoś jeden cztery osiem. Dobra, kupię sobie tutaj te, te, te upgrade'y. Te jest dużo szybsze. Zobaczymy, czy stąd strzelę. Wow! A tutaj co to jest? Tutaj za Robuxy to nie? Teleport? Dobra, idę tam sobie na koniec mapki. O, tutaj jest razy dwa. Jest razy dwa, razy dwa. Chyba razy dwa, razy pięć. Wow. Dwa tysiące dostałem. I dajcie znać, czy chcecie więcej gry na tym, kana- na tym kanale tej właśnie tej. Co teraz właśnie gra jestem. sto procent, dobra. osiem tysięcy mam. Więc spokojnie mogę sobie pójść do kolejnego świata, drugiego. A pytanie, czy tu trafię? Nie, nie trafiłem. Bez sensu. Dobra, to pójdę, odblokuję ten świat i teleport tutaj sobie kupię to. Okupuję sobie to, coś tam. Kupowałem różne rzeczy i teraz mogę spokojnie tam chyba pójść. Dobra, już jestem szybki. Kiedyś grałem w tą grę na... Znaczy, gram w tą grę na tym, na... Na mm, laptopie, więc... I znam tą grę, znam się na tej gry trochę. Oj, nie, nie trafiłem.
Chyba dziewięćdziesiąt osiem procent, że trafię i gol. I tutaj teraz to dziewięćdziesiąt dziewięć procent. I gol. czternaście tysięcy, więc idę sobie za to kupić te. Dobra, kupiłem, teraz się tym wyrzucam się na tą tutaj platformę i zobaczymy, czy za piętnaście, zbieram piętnaście tysięcy na nowy świat. Dobra, mamy gola. Kolejny mam i zaraz będę miał, miał moje piętnaście tysięcy na kolejny świat. Fajna jest ta gra według mnie, ja lubię piłkę nożną, więc dobra, zbierałem na kolejny świat. Zaproszę, czy stąd trafię. Nie trafię, więc, więc będę musiał sobie pójść to wcześniej. Tam, czy tam, tam, tutaj. I tutaj zobaczymy, czy trafię stąd. I trafię, widzowie! Dobra, idę jeszcze raz tutaj sobie strzelę. Dobra. Będę miał dwadzieścia tysięcy, to y, sobie zrobię upgrade'y. dwadzieścia tysięcy, dobra, teleport. Już mnie nie stać, no nie? Więc wracam z powrotem tam. Zobaczymy, jak, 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 jak będę, czy mogę stąd skoczyć już. Znaczy piłkę, że, czy mogę już to... Czemu ci ludzie cały czas tutaj stoją na początku? Ej, mogę pójść jeszcze dalej? A nie, tutaj jest dalej, dobra. Dobra, ej, jest jak Pet Simulator X. Się dostaje tutaj blokowe prezenty. Nie trafiłem stąd. Więc muszę z powrotem wrócić trochę wcześniej. Tutaj zobaczymy, stąd trafimy i trafiłem. Na razie tak na Roblox nie będę wydawał Robux, nie będę Robuxów brał. Na razie nie jeszcze. Na razie jeszcze nie będę. Znaczy kiedyś na pewno. pięćdziesiąt dwa tysiące tak w ogóle mam. Jesteśmy na kolejny świat, ale wolę sobie zrobić upgrade'y. Dobra, skopnij sobie jeszcze raz. Ile tak w ogóle kosztuje rebirth?
Zobaczymy, ile pierwszy kosztuje. Ile kosztuje najpierw? Mm, półtora miliona. Dobra, spoko. Się nazbieram. Teraz sobie pozbieram na świat za czterdzieści tysięcy. O, fajnie, dużo gemów. Co można za gemy kupować? Ej, czemu ja... Zapadłam się! Zapadłam się, to były ruchome piaski. <laughs> O gol. Co to w ogóle się stało? O, tam jest razy dwa, znaczy razy pięć. Więc muszę tam sobie iść. Dobra, mamy już na kolejny świat nie stać. Zobaczymy, czy stąd trafię. Nie trafiam, muszę już trochę wcześniej. Bo nie to stąd trafię? Nie no, stąd chyba trafię, widzę. Nie no, bo chyba nie wierzę, że w takiego czegoś nie trafię. Dobra, ściszę trochę, żeby było lepiej słychać. Dobra, i zaraz sobie zrobię upgrade'y, ale i zobaczę, ile kosztuje nowy świat. Nie, nie trafiłam, naprawdę. Mm, następny świat kosztuje osiemset tysięcy. Ja, ja tylko, że muszę sobie zrobić upgrade'y, bo stąd strzelam dopiero. A chcę już na następnym świecie strzelać. Teraz chyba mnie lepiej słychać. Napiszcie w komentarzach, czy mnie lepiej słychać. Wolicie, żeby było słychać lepiej grę, czy mnie? Dajcie znać w komentarzach. Jestem starter. No tak, jestem starter. No. A w sklepie można kupować coś za klejnoty, czy tylko za... Ej, mogę to użyć. A jednak chyba jednak nie mogę. No chyba tutaj w sklepie nic... O, piłki mogę, można kupować. Idę zobaczyć, ile kosztują piłki, teleporty. Dobra, może najpierw zrobię te... Mogę te? Mogę. sześć siedem tysięcy? To sobie kupuję. Zobaczę, co trafię. <laughs> Będę celał teraz tym takim gościem? No dobra, no tylko, że taki... Yy, zobaczę piłki tutaj.
Dobra, teraz widzowie idę na to. Zobaczymy, jak, jakby, czy dobrze z nowymi tymi petami tutaj mogę, znaczy z, z nowym tym. O! Wow, jak dużo! Jak dużo zarabiam! Dobra, ja kupuję następny świat. A trafię stąd? Chyba nie, no chyba stąd nie. Ale... No nie. Idę dalej. O, tutaj, tutaj stąd trafiam. Więc sobie kupię upgrade'y. No, ale upgrade'ów to ja będę mógł dużo nakupować. No, speed też może. Dobra. Jaki szybki jestem. Dobra, City, idę tam. Idę tam dalej. Już taki szybki jestem, że to normalnie teraz tutaj fajnie, dobra. I na razie nie mogę odblokować świata, ale jeszcze raz i raz już będę mógł. Prawdopodobnie. Dobra, tutaj trafiam, no i mogę odblokować kolejny świat, ale trafię sobie jeszcze raz stąd, żeby mieć już ten milion. Dobra, mm, tutaj idę sobie do kolejnego świata. Za cztery miliony jest kolejny. Trafiam, dobra. Dajcie znać w komentarzach, czy fajna gra. Dobra, idę tutaj, zobaczymy, czy stąd trafię. cztery miliony to idzie na luzie zdobyć stąd. Ej, w ogóle ja mogę rebirfa zrobić. Dobra, ja robię rebirf, rebirfa. Mm, tutaj. Nie, nie ten, tylko rebirfa. Jest tu jakaś topka. Gdzie jest topka w ogóle? A tu sobie kupuję. Za ile też można odblokować? Ja mam w ogóle tego, rebirfa zrobiłem, więc mam zero kaski. Ej, ale piłki zostały fajnie. Więc mm, topka chcę zobaczyć topkę.
Ja kiedyś byłem w topce właśnie w tej grze na laptopie, chyba jestem nadal. Ale nie chcę mi się szukać, bo to nie ma sensu totalnie. Wyjdę sobie tam dalej i zobaczę, czy stąd trafię. No nie no, chyba stąd. Ale tak dużo kasy dostanę. Pamiętam, że za rebirfy tak... Oj, nie trafiłem. Za rebirfy się dużo kasy tak dostawało. No, mam pięć tysięcy tak w ogóle. I już będę mógł... Oj. Mam w ogóle sześć tysięcy, szesnaście tysięcy. Idę teraz je nakupowywać, nakupow-, nakupować. Tego. Max. Dobra. I teraz jestem szybki, mogę spokojnie iść do kolejnych światów. Strzelę sobie to. No i teraz to, teraz to już po prostu jest łatwa ta gra. Na, jak się zrobi rebirfa. Mam trzysta tysięcy, więc mogę spokojnie iść do kolejnych światów. A teraz zrobię kolejne mm, zakupy. Zrobiłem, mogę sp-, spo-, znowu iść do tam, do świata. I teraz pewnie mogę już stąd strzelać pewnie. Zaraz sprawdzę, ile kosztuje następny rebirth. Ile kosztuje następny rebirth? Yy, trzy miliony. A, mogę to sobie kupić. Yy, trzy miliony. Spokojnie sobie nazbieram te trzy miliony. Idę do kolejnych światów. Mam w ogóle tysiąc. O, tutaj jest jakiś pak. Co to jest? Mogę to tworzyć, czy nie? Co to? A tu mogę sobie tworzyć. Dobra. A tu no to, to o co chodzi tutaj? Dobra, nieważne. piętnaście tysięcy to zaraz sobie szczelę. Już będzie mnie bezproblemowo stać. No. Dobra. W ogóle ja teraz to taki, to, tak zarabiam dobrze. Dobra, milion sześćset, kolejny świat. No ale ja nawet nie muszę strzelać, bo w ogóle mogę przechodzić do kolejnych światów tak od razu, po prostu. No. No Rebirth w tej grze naprawdę dużo daje, no.
cztery miliony to sobie raz muszę strzelić. No, nie, nie chcę z tym używać. No, już mi prawie stać. Jeszcze drugi raz muszę strzelić. Już mnie stać na ten następny świat. Oj, nie. Tutaj. Idę sobie do kolejnego świata. Następny jest za ile? Za trzydzieści milionów. O, nie trafiam. Uuu, czemu nie trafiam? Nie trafiam. Zobaczę sobie stąd strzelę, zobaczę, czy trafiam, czy nie. Nie trafiam. Ej, to ja muszę zrobić sobie zakupy. Czyli zbieram sobie te trzy miliony na... Mm, zbieram sobie teraz trzy miliony na kolejnego rebirfa. Stąd postrzelam. Już mam prawie trzy miliony na kolejnego rebirfa. Potem strzelę bezproblemowo, będzie mnie stać, no. Nie tu, tylko tu. Pyk, rebirth. Mm, rebirth. Strzelę raz. Już będzie mnie stać na... W ogóle dwadzieścia trzy tysiące już mam. Ile kosztuje następny rebirth? Pewnie jakieś sześć milionów jakieś. O, czterdzieści sześć milionów. U, mogę sobie kupić. Mm, to sobie zrobię. Więc idę tutaj z powrotem sobie zrobić te, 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 no, te. A raz jeden nie mogę? Nie mogę. Idę sobie tu. I teraz tutaj będę normalnie trafił takie ładne gole stąd już. Ej, nie mogę. Nie, jak nie trafiam? Jak ja nie trafiłem? Dobra, idę z powrotem na start. Zrobić sobie te... No.
Muszę tę siłę, celność, siłę, celność, siłę, celność i speed. Dobra. Jest. Co się tu dzieje? A to jest to! O nie, spadłem. No nie, no znowu spadłem. Ej, w ogóle ktoś bierze w tym udział? A, bo tu trzeba tak po kolei. Jestem za szybki na to. No nie. No nie! Tutaj się strzelę. No nie, nie znowu. No nie. E, nie da się strzelać. Znaczy, skakać. Stąd się strzelę. No nie! E. Tu się, no nie, no ciężko tu się skacze po prostu. Nie wiem, czemu tak ciężko się skacze. To jest tak zrobione specjalnie, żeby nie dało się skakać? Ej, no nie, no, trzeba skakać. Ej, o nie! Już mnie przeteleportowało. I byłem trzeci. Ja sobie tam dalej, dalej i dalej. Odblokowywuję ten świat. Dobra, strzelam gola. Idę dalej i dalej i dalej. Dobra, biorę udział. Teraz musimy lepiej pójść. Na laptopie się inaczej to robi. O nie, coś mnie dogania. Dobra, strzelam.
Strzelam. Tutaj trzeba teraz. No nie, strzeliłem przecież. Znaczy, skoczyłem. To nie da się skakać tutaj. Może to nie, nie no, chyba trzeba skakać. No nie! Ja jestem słaby w to, to. Nie no, tutaj strzelałem już. O dobra, tutaj teraz stąd strzelę. Gol widzowi! Może, może wreszcie mi się coś... Może wreszcie mi się coś... A, tutaj nie da się. Może wreszcie uda mi się coś dalej dojść. Tu jest. Oj, tak tutaj się robi tak? No chyba tak. Ej, nie! Ty, nie tutaj. Co jest? Ej, no zablokowałem się. No nie, no. Dobra, strzelę. No nie, nie trafiłem. Ej, nie, no tak to jest... Rest charakter. Tutaj dopiero się zrespiłem. Ej, które miejsce zająłem? Uwaga, patrzymy, które miejsce zająłem. Yy, które miejsce? Je, pierwsze miejsce! Idę sobie dalej. Już nie biorę w tych udział w tych, tych. Nie, nie, już nie chcę. Strzelam. Zbieram czterdzieści milionów. Pamię- muszę pamiętać o tym. Idę dalej. Osiem, dobra. Odblokowywuję już i idę dalej.
Dobra, teraz muszę strzelić, muszę trafić, muszę trafić. Dobra, trafiłem. A jeszcze nie mogę iść do kolejnego, muszę jeszcze raz trafić. Mogę to odebrać. Już mam pięć milionów, więc mogę. Czy trafię? Uwaga! Widzowie, patrzymy, czy trafię! Czy trafię? O, nie trafiłem. Więc muszę sobie iść do tego teleportu i zajść te sobie. Te i teraz to bez problemu będę mógł. Zrobię rebirfa i to chyba będzie już koniec odcinka, jak zrobię tego rebirfa. Już na czterdzieści sześć milionów. Bo ten odcinek też nie może trwać wieczność. siedem milionów tutaj zrobiłem. Mam jedenaście milionów, już zaraz będzie mnie stać na mm, nowy świat za trzydzieści milionów. Oj, do, dobra. piętnaście. Dobra, teraz zobaczymy, czy trafię stąd. A trafię stąd! Mm, niestety nie. Ale już było blisko, było blisko, no. No było blisko, było prawie. Aha, stąd też nie. Czyli muszę stąd trafiać. Stąd też nie? Gdzie ja muszę kupić sobie te? Teraz. Teraz, teraz to ja będę mógł bez problemu, widzowi. No, nie chcę, nie chcę tam cztery miliony. I teraz tak muszę sobie poszczelać. Już zaraz będziemy stać na kolejną krainę. Mam trzydzieści, więc sobie idę to odblokować. Nie, spadłem! Dobra, tutaj zobaczymy, czy trafię. Trafiłem, więc idziemy jeszcze dalej. Nie! Ech.
No nie, teraz zbieram na rebirfa, już dalej do kolejnego nie idę. Ale chcę tylko po prostu tam dalej. Dobra, tutaj teraz. Strzelam gola! Trafiam, więc idę jeszcze dalej. No nie! Dobra, ciężko będzie tam się tam, tam. O nie! Dobra, już zaraz będzie koniec odcinka, tylko muszę zrobić tego rebirfa, widzowie, jak zrobimy tego rebirfa, to, to będzie koniec odcinka, tylko że jeszcze rebirf, bo, bo to musi trzeba, dobra, to stąd strzelam, bo nie chcę mi się tam iść, no, no to się nie da, to, że widzowie, no, żeby wy wiecie, że się da, czy nie da, no już, ja nie wierzę sobie, nie wierzę. czterdzieści sześć milionów kosztuje rebirth. A ja mam dwadzieścia cztery miliony, więc zaraz będzie już jeszcze tylko drugi tyle, drugie tyle. Dobra, trzydzieści milionów. Teraz będzie jeszcze szesnaście. Dobrze, jeszcze końcóweczka. czterdzieści dwa. Już robimy rebirfa. I rebirth robiony, więc idzie tutaj, nie tutaj, tylko nie tu, chcę, nie chcę kupować. I rebirth, rebirth, kupuję go. I jeszcze muszę tylko zobaczyć, czy mogę coś tam sobie kupić. Teleport, no, mogę. Yy, to sobie kupię. No, więc, więc to koniec tego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku.